Siemanko widzowie, dzisiaj się widzimy na przejeździe kolejowym obok stacji Wrocław Leśnica. Więc zaczynamy od prezentacji. Przejazd kolejowy jest kategorii A. Sygnalizatory chyba żarówkowe. Tam mamy rogatkę N trzy. Tam mamy sygnalizator S trzy. Tutaj mamy sygnalizator S jeden. A tutaj rogatkę N jeden. Przejazd kolejowy jest monitorowany. Proszę bardzo. Więc widzę, będzie jechał pociąg Kolei Dolnośląskich do stacji, chyba był Zgorzelec. Więc zaraz się widzimy. Jednak widzowie, chyba będzie jechał pociąg towarowy, bo się już przejazd kolejowy zamyka. Proszę bardzo. Tak migają lampki na rogatkach. Sygnalizatora chyba nie widać. Proszę bardzo. I będzie jechał pociąg towarowy chyba. Więc zaraz się widzimy. Jedzie Intercity! Pojechał pociąg Intercity. Przelotowy przez Wrocław Leśnicę. Chyba widzę, będzie jechać jeszcze jeden pociąg, bo dalej rogatki zamknięte. Więc czekamy. Jednak widzę, nie było żadnego pociągu. I oto widzowie otwieranie. Więc widzę, dziękuję za oglądanie, zapraszam na subskrypcję kanału, więc pa!